Raz, raz. Dobra, dobra, stop. Ja wiem, że to nie jest najbardziej wiarygodna rzecz na świecie i autentyczna, biorąc pod uwagę, że wszyscy youtuberzy aktualnie wydają książki, ale moja jest specjalna, autentyczna, oryginalna i mam nadzieję, że przekonam Was do niej w tym filmie. Podstawy dobrego rapu to pozycja, którą zacząłem pisać mniej więcej dwa lata temu, kiedy trochę mocniej wszedłem w tę kulturę i zacząłem więcej działać w kierunku tej muzyki. O ile przez ostatnie pół roku bardzo mocno wahałem się, czy w ogóle chcę ją wydawać, biorąc pod uwagę, jak wiele pozycji, którymi raczyli nas youtuberzy, było miernej jakości, były to najczęściej autobiografie, które nie zawierały merytorycznej wartości i do pewnego momentu wydawało mi się, że wstydem będzie znaleźć się w tym gronie. Stwierdziłem jednak, że nie, trzeba działać naprzeciw y, internetowym hejterom. W związku z tym y, postanowiłem wydać książkę Podstawy dobrego rapu, którą w każdym Empiku będziecie mogli dostać już drugiego grudnia w cenie jedynie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i wydaje mi się to niewygórowaną ceną za dawkę wiedzy, którą otrzymujecie w środku. A co otrzymujecie w środku? Przede wszystkim sto piętnaście stron podzielone na siedem rozdziałów, w którym omawiam krok po kroku każdy etap, jak prawidłowo zostać raperem. Omawiamy zwrotki wielu znanych osobistości świata hip-hopu, takich jak K N czy Hada. Będziemy interpretować ich zwrotki, a także próbować znajdować patenty, które te osoby stosują, by brzmiało to tak dobrze, jak brzmi. Oprócz tego znajdziecie tutaj zapis moich rozmów, swoistych wywiadów, bardzo dużych i bardzo obszernych, z osobami, które w mojej opinii są prekursorami rapu w Polsce, a także znają się na tym zdecydowanie praktycznie najlepiej, jeżeli chodzi o polską scenę muzyczną, więc oprócz symbolicznego wywiadu z samym sobą przeprowadziłem go z takimi osobami jak między innymi Q K M, Young Multi czy M C Sobieski. Cztery lata doświadczenia w nagrywaniu rapu, dwie wydane płyty, z czego ostatnia zajęła pierwsze miejsce na Olisie, kilkanaście koncertów i łącznie kilkadziesiąt tracków. To uważam wystarczające doświadczenie, by przekazać Wam absolutne podstawy dobrego rapu. Nie zaawansowane rzeczy, nie eksperckie, a podstawy, bo właśnie jestem przekonany, że o tym jestem w stanie bardzo dużo powiedzieć. Książki innych youtuberów mają masę obrazków, u mnie nie znajdziecie ani jednego. Jest to sam tekst, pełen porad, pełen analizy, pełen masy innych wielu naprawdę przydatnych rzeczy, które mam nadzieję umilą Wam wieczór i pomogą Wam, jeżeli Wy też chcecie zacząć swoją przygodę z muzyką rap. Jednocześnie przekonany jestem, że żaden z youtuberów, którzy krytykowali książki, nie zrobi tego przy okazji tej pozycji, ponieważ jest ona zwyczajnie zbyt dobra. Ale uwaga, normalna cena to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jeżeli zamówisz przedsprzedaż w przeciągu tygodnia od pojawienia się tego filmu na moim kanale, będziesz ją mógł kupić po promocyjnej cenie jedynie czterdzieści osiem złotych, także jest to bardzo duża przecena na taką wiedzę, którą tutaj dostarczam. Jest albo nie, dobra, słuchajcie, zgłupiałem, zwariowałem totalnie. czterdzieści pięć złotych.
Jeżeli to zrobicie w przeciągu trzech dni. Specjalnie dla Was zdaję sobie sprawę, że jako moi widzowie zasługujecie na to, żeby otrzymać aż taką zwariowaną promocję. Ja wiem, ta wiedza kosztowała mnie wiele lat pracy i kosztowała mnie wiele godzin, także specjalnie dla Was tylko teraz okazja. Nie dajcie się oszukać tym wszystkim youtuberom, którzy próbują wcisnąć Wam gówno, mówiąc, że tam jest jakaś wartość i żądają od Was horrendalnych pieniędzy za swoje dzieła. Kupcie coś, co naprawdę Wam pomoże w życiu, co naprawdę uczyniło mnie szczęśliwszym człowiekiem. Mam nadzieję, że uczyni również i Ciebie. Od drugiego grudnia dostępna w Empiku. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do korzystania z promocji. A jeżeli jesteś tylko hejterem z Hejtolandii, to mam nadzieję, że nie będziesz zbyt zdenerwowany o to, że ktoś się zarabia tutaj i nie będziesz próbował się wybić w komentarzach, bądź <clears throat> i nie będziesz próbował się <clears throat> i nie będziesz próbował się wybić w komentarzach albo poprzez dawanie mi łapki w dół, bo byłoby to żałosne i, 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 i tyle. I jeszcze jeden spoiler, żeby Was przekonać. Książka zawiera historię, jak trafiłem na oddział psychiatryczny na około pięć miesięcy, po tym jak dostałem dużo, dużo takich przygnębiających komentarzy w serwisie YouTube i strasznie bałem się, jakie wideo opublikować następne, żeby uniknąć hejtu. Nie wiedziałem, co zrobić i zostałem na pięć miesięcy zamknięty, miałem bardzo ciężką terapię. W tym czasie wchodziły filmy nagrane na zapas, więc tego nie zauważyliście, ale ta książka dokładnie opisuje, jak ciężkie jest życie youtubera, jak pełne jest stresów. Kiedy na przykład okazuje się, że film zamiast trzystu tysięcy odsłon zrobił tylko dwieście tysięcy, na dodatek zamiast standardowych pięciu procent minusów nagle jest piętnaście procent, to jakby stajemy, my codziennie stajemy przed takim strachem, lękiem przed tym, że stracimy sposób na zarabianie pieniędzy. I pomyślcie sobie, to jest tak, jakbyście wy codziennie, szef wam groził, że wyrzuci was z pracy. To nie jest nic przyjemnego, jest to bardzo obciążające naszą psychikę i historia tego oraz jak z tego wyszedłem również znajdziecie tutaj, ponieważ to bardzo mocno natchnęło mnie do mojej działalności artystycznej i piszę to z perspektywy już dojrzałego artysty po przejściach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że będzie to miła lektura do poduszki i trzymajcie się ciepło. Cześć!